Scena czwarta. Inny pokój tamże. Królowa i Poloniusz. Poloniusz. Przyjdzie wnet. Mów z nim, pani, bez ogródki. Powiedz mu, że się już przebrała miarka jego wybryków, że wasza dostojność. Za długo stoisz jako perełan. Pomiędzy nim a ogniem. Tu się skryje. Tylko z nim ostro. Hamlet. Za sceną. Matko, o matko. Królowa. Nie turbuj się, wać pan. Zgromię go należycie. Wyjdź, już idzie. Poloniusz kryje się. Hamlet wchodzi. Hamlet. Jestem więc, matko, czego żądasz? Królowa. Hamlecie, bardzoś zmartwił twego ojca. Hamlet. Matko, zmartwiłaś bardzo mego ojca. Królowa. Przestań, odpowiedź twoja bezrozumna. Hamlet. Przestań, pytanie twe bezbożne. Królowa. Cóż to znaczy, Hamlecie? Hamlet. Czego żądasz, matko? Królowa. Czy mnie już nie znasz? Hamlet. O, znam, na krucyfiks. Jesteś królową, żoną twego szwagra. Obyś nie była nią. Jesteś mą matką. Królowa. Muszę więc kogo innego przywoływać. Co się rozmówi z tobą? Hamlet. Siadaj, pani. Nie wyjdziesz stąd, na krok się stąd nie ruszysz. Póki nie stawię przed tobą zwierciadła, w którym się przejrzysz z gruntu. Królowa. Co chcesz czynić? Nie chcesz mnie zabić przecie. Hej! Ratunku! Poloniusz. Za obiciem. Ratunku. Hamlet. Dobywając szpady. Cóż to? Szczur. Bij, zabij szczura. Ten sztych dukata wart. Zadaje pchnięcie przez obicie. Poloniusz. Za obiciem. Zabity jestem. Pada i umiera. Królowa. Nieszczęsny, cóżeś uczynił? Hamlet. Sam nie wiem. Czy to król? Podnosi obicie i wyciąga Poloniusza. Królowa. Co za czyn zapamiętały? Hamlet. Zapamiętały czyn. W istocie, matko. Tak samo prawie jak zgładzać ze świata króla, a potem iść za jego brata. Królowa. Jak zgładzać króla? Hamlet. Takem wyrzekł, pani. Do Poloniusza. Bądź zdrów, usłużno, wścibski, biedny głupcze. Wziąłem cię za lepszego, znieś twą dolę. Widzisz, że czasem źle być zbyt gorliwym. Nie łam rąk, pani, siądź i ścierp, że raczej. Ja serce twoje teraz łamać będę. I skruszę je na Boga, jeśli nie jest z nieprzełomnego metalu i jeśli przeklęty nałóg nie zrobił go wałem przeciw wszelkiemu wpływowi uczucia. Królowa. Cóżem ja popełniła, że się ważysz tak obelżywą mową na mnie targać?
Hamlet. Czyn, który kazi wdzięk i kwiat skromności. Cnotę w obłudę zmienia, zdziera róże z chorzego czoła niewinnej miłości. I sądzą na nim wrzody, który święte małżeńskie śluby czyni fałszywymi. Jako zaklęcia gracza, a religię czczą grą wyrazów. Płoni się twarz nieba. I wiecznie trwały ten gmach chorobliwą przybiera postać wobec tego czynu. Jak gdyby w wilię dnia sądnego. Królowa. Przebóg. Jakiż to czyn tak grzmiący zarzut ściąga? Hamlet. Spójrz, pani, na ten portret i na tamten. Na ten konterfekt dwóch rodzonych braci. Patrz, ile wdzięku mieści to oblicze. Czoło Jowisza, Hyperiona włosy. Wzrok Marsa, groźny i rozkazujący. Postawa godna Merkurego, kiedy na niebotyczny szczyt góry zstępuje. Wszystko tu tak jest pełne, tak skończone. Jakby dla dania pierwowzoru męża. Każdy Bóg swoją pieczęć był przyłożył. Na tym człowieku, to był twój małżonek. Patrz teraz ówdzie, to twój mąż dzisiejszy. Jak zaśniedziały kłos, zarażający zdrowego brata. Maszli, pani, oczy. Żeś mogła rzucić to górne pastwisko dla paszy na tym bagnie? Gdzie masz oczy? Nie możesz tego tłumaczyć miłością. Bo w twoim wieku krew nie łor, pokornie słucha rozwagi, a jakaż rozwaga mogłaby kazać przenieść to nad tamto. Masz, pani, zmysły, to pewna, boć przecie nie jesteś martwa, ale i to pewna, że zmysły te są zwichnięte, bo tu by nawet szalony nie zbłądził w wyborze. Bo nigdy jeszcze żadne obłąkanie do tego stopnia nie stępiło zmysłów, aby im jakiś organ nie pozostał do namacania tak wielkiej różnicy. Jakiż, u licha, bies przy ciuciu babce tak cię zaślepił. Wzrok bez dotykania, czucie bez wzroku, słuch bez rąk i oczu, węch bez wszystkiego innego, ba, nawet najułomniejsza część zdrowego zmysłu. Tak by nie mogła się zmylić. O wstydzie! Gdzie twój rumieniec? Piekielny rokoszu. Jeśli ty możesz płomień twój rozniecać w łonie matroni, to zaiste cnocie. Wrzącej młodości stać się trzeba woskiem i stopnieć w własnym ogniu. Niech się przeciw atakom pokus odtąd srom nie zbroi. Skoro ląd płonie tak żywo i rozum żądz jest faktorem. Królowa. O, przestań, Hamlecie. Ty oczy moje zwracasz w głąb mej duszy. Widzę w niej czarne, szpetne plamy, których zmyć nie potrafię. Hamlet. Hektarów. Tak żyć w barłogu. Kazirodnego łoża gnić w sprośności. Z śmietnika rozkosz chłeptać. Królowa. Przestań, przestań. Każde twe słowo razi mnie jak sztylet. Przestań, Hamlecie luby. Hamlet. Zbój i podlec.
Nikczemnik nie wart setnej części setki. Twego pierwszego męża, rzezimieszek, który z wystawy ściągnął drogi diadem. I w kieszeń schował. Królowa. Przestań. Duch wchodzi. Hamlet. Król z postawy. Z szmat i okrawek. Osłońcie mnie opiekuńczymi skrzydły. Święte zastępy niebios. Czego żądasz? Szanowna Maro? Królowa. Niestety. Oszalał. Hamlet. Co cię sprowadza? Przychodzisz li zgromić opieszałego syna, że tak gnuśnie czas marnotrawi, w odwłokę puszczając spełnienie twego strasznego rozkazu. O, mów! Duch. Pamiętaj na twe przyrzeczenie. Przychodzę po to tylko, żebym wzmocnił zwątlone nieco przedsięwzięcie twoje. Ale patrz, w jakim stanie twoja matka. O, stań pomiędzy nią a jej sumieniem odbywającym walkę, wyobraźnia najsilniej działa w słabym ciele. Przemów do niej, Hamlecie. Hamlet. Co ci jest, o pani? Królowa. Niestety, raczej ty powiedz, co tobie, że tak upornie oczy w próżnię wlepiasz i z bezcielesnym rozmawiasz powietrzem. Dziko z twych oczu strzela wnętrzny płomień. I gładkie włosy twoje, jak żołnierze, zbudzeni ze snu alarmem, powstają i wyprężone stoją. O mój synu! Skrop tę trawiącą cię gorączkę chłodem zastanowienia. W co się tak wpatrujesz? Hamlet. W niego. Tam. W niego. Patrz, jaki on blady. Ach! Jego postać, jego sprawa zdolna byłaby wzruszyć głazy. Nie patrz na mnie, bo od żałosnych tych spojrzeń rozmięknie tęgość mej woli i wbrew zamiarowi nie krew pocięknie, ale łzy. Królowa. Do kogo zwracasz te słowa? Hamlet. Czy nic tam nie widzisz? Królowa. Nic zgoła, chociaż wszystko, co jest, widzę. Hamlet. I nic nie słyszysz? Królowa. Nic oprócz nas dwojga. Hamlet. Patrz. Tam. Nie widzisz go. Już się oddala. Mój ojciec. On to w tejże samej szacie, w którą za życia lubił się przybierać. Patrz, już jest blisko drzwi, już jest za progiem. Duch wychodzi. Królowa. Płód to chorobliwego mózgu twego. W tworzeniu tego rodzaju widziadeł. Gorączka bardzo jest biegła. Hamlet. Gorączka. Puls mój spokojnie bije i do taktu. Tak jak twój, pani. W tym, co powiedziałem, nie było nic od rzeczy. Chcesz dowodu? To ci powtórzę każde moje słowo. A tego przecie wariat nie potrafi. O matko, matko! Przez miłość zbawienia. Nie kładź pochlebnej maści na twą duszę. Tą myślą, że to niesumienie twoje. Ale szaleństwo moje przemawiało. Ona by tylko zaciągnęła błoną i zabliźniła miejsca owrzodzone. Ale zepsuta materia dlatego nie przestawałaby wewnątrz nurtować. Wyspowiadaj się niebu, żałuj tego, co przeszło, chroń się tego, co przyjść może. Nie pokrywaj chwastu mierzwą, aby rósł bujniej. Przebacz mi tę moją cnotę.
Bo w dychawicznym biegu tego świata przychodzi cnocie przepraszać występek. Korzyć się przed nim i niewiele żebrać. O przyzwolenie zrobienia mu dobrze. Królowa. Hamlecie, na pół rozdarłeś mi serce. Hamlet. O, rzuć precz, pani, część jego poślednią. I zacznij z drugą tym czyściejsze życie. Dobranoc. Tylko nie wespół z mym stryjem. Pożycz choć cnoty, jeżeli jej nie masz. Nałóg ten potwór i mający zmysły. W szatańskie pęta jest jednak aniołem. Przez to, że prawym, szlachetnym popędom użycza także szat, które wciągnąwszy, nie trudno nosić. Wstrzymaj się dziś, pani. A umartwienie to uczynić łatwym. Jutrzejsze, dalsze jeszcze łatwiejszymi. Bo przywyknienie zdolne jest nieledwie odmienić stempel natury i albo wciela szatana, albo go cudowną siłą wypędza. Jeszcze raz dobranoc. A zapragniesz być błogosławiona. I ja poproszę cię o błogosławieństwo. Co się dotyczy tego jegomościa. Wskazując na Poloniusza. W istocie żal mi go, lecz widno nieba. Dla ukarania nas z obopólnego. Chłosty mnie swojej zrobiły narzędziem. Pogrzeb mu sprawię i odpłacę godnie. Śmierć mu zadaną. Dobranoc tymczasem. Miłość to moją tak zatwardza duszę. Chcąc być łagodnym, okrutnym być muszę. A. Jeszcze parę słów. Królowa. Cóż mam uczynić? Hamlet. Nic, pani, wcale, owszem, nie masz czynić tego, coć powiem, abyś uczyniła. Gdy cię pijany król węźwie do łoża, nazwie swą kotką, z pieszczot w twarz uszczypnie. Wtedy za parę ckliwych pocałunków albo łaskotek niecnych jego palców odkryj mu wszystko, coś tu usłyszała. Powiedz mu, żem ja w gruncie nie szalony, tylko szalony przez podstęp. To byłby czyn budujący, bo któraż królowa, piękna, roztropna, dobrych obyczajów, coś podobnego mogłaby zataić przed nietoperzem, wygą, koczkodanem. Pytam się, która? Nie, wbrew rozumowi i wbrew dyskrecji otwórz kosz na dachu. Wypuść zeń ptaki jako małpa w bajce. A potem sama w kosz wlazłszy dla próby, ruń na złamanie karku. Królowa. Bądź przekonany, że jeżeli słowa są tchnień, a tchnienia życia wynikłością, nie mam dość życia do wydania w słowach tego wszystkiego, co mi powiedziałeś. Hamlet. Muszę do Anglii jechać, czy wiesz, pani? Królowa. Niestety. Zapomniałam, tak, podobno. Hamlet. Już są gotowe listy i dwóch moich koleżków, którym ufam tak jak żmijom. Ma je wziąć. Misja ich polega na tym, żeby mi wskazać, gdzie raki zimują. Życzę im szczęścia, idzie tu albowiem o to, ażeby inżyniera własną jego petardą wysadzić w powietrze. A to sęk będzie właśnie, bo ja głębiej o parę sążni podkopię ich minę i puszczę ich aż pod księżyc.
Bodaj to, kiedy się przy jednym dziele. Z dwóch stron przeciwnych zejdą dwa fortele. Dobranoc, matko. Trzeba mi stąd sprzątnąć tę bryłę mięsa. Coś teraz pan radca. Cichy, poważny on, co był przed chwilą. Uosobioną, głośną krotofilą. Pójdź, waszmość, musim skończyć z sobą sprawę. Dobranoc, matko. Wychodzi wlokąc ciało Poloniusza.